Witam, z tej strony kowciu szesnaście, a przed wami piąty odcinek z Clasha dwójki. Nagrywam go po długim czasie, jest kilka powodów ku temu. Jeden to miałem dużo wyjazdów, dużo takiej, powiedzmy, że pracy poza samym nagrywaniem i nie do końca miałem czas na, na samo tworzenie filmów, co też zapewne widzieli mm, widzowie zarówno właśnie Clasha, jak i widzowie WOTA. Dla widzów z WOTA informuję, że postaram się w najbliższym czasie nagrać parę odcinków nowych, jeśli chodzi o World of Tanks. Jeśli chodzi o materiały, no to myślę, że się domyślacie, co będzie w najbliższym, ale też co będzie w paru następnych, bo raz, że mamy święta, dwa, że zacząłem pewną serię, którą będę chciał kontynuować. Ale dobra, przechodzę już do Clasha. Kolejna z takich rzeczy właśnie dotyczących tego nagrania, ten odcinek Clasha będzie bez kamerki. Bez kamerki, dlatego że ja jestem dość mocno przeziębiony, co zapewne słychać po głosie, a jeśli nie, no to spoko, to się cieszę. Dlatego też na kamerce no, nie czułbym się tak naprawdę swobodnie. Nie byłbym w stanie nagrywać tego tak, tak fajnie, no bo mam świadomość, że jednak to przeziębienie robi swoje i takie wymęczenie organizmu też robi swoje, co na kamerce będzie od razu widać, a myślę, że nie o to chodzi. Bardziej chodzi o to, żeby wam tą grę pokazać. Więc przechodzę do, już na mapę, do, do gry Eleną. Zobaczymy, co się pozmieniało, bo w międzyczasie weszło parę update'ów, które pewne rzeczy pozmieniały. Ja to widziałem, bo musiałem tak naprawdę dojść do tego etapu, w którym byłem wcześniej, więc armia będzie nieco inna, ale etap gry będzie cały czas ten sam, co był w poprzednim odcinku. I przeszedłem do tego etapu i widzę, że dużo zmian zostało przez twórców narzuconych, trochę lepszych. Myślę, że wiele rzeczy pomoże. Jedna rzecz, bym powiedział, bardziej neutralna, raczej dla innych osób lepsza, a dla mnie taka neutralna. Mogła być, ale nie musiała. Ale o tym będę mówił później. No i zapraszam już na mapę. Ok, i tak wygląda mniej więcej mapa.
Siostro, bracie,
Po przybliżeniu tak wyglądało właśnie etap gry w poprzednim odcinku. Myślę, że staram się to w miarę dokładnie odwzorować, poza oczywiście armią, którą no, z samej racji walki, tym, że było parę zmian, parę jednostek, powiedzmy, nie wiem, z, z, inaczej się zachowało, nie, nie, nie mam wpływu na wszystko. Więc troszkę armia wygląda inaczej. Nasze miasto postaram się doprowadzić do tego etapu, co było wcześniej, czyli mamy zbudowaną pierwszy i drugi etap zamku oraz mamy zbudowane koszary. Teraz zaczynam budować chyba kuźnię, tak mi się wydaje, będzie najlepiej zbudować kuźnię. Po kolei postaram się tak jakby wszystko w tym materiale zbudować, żeby wam to też pokazać, ale nie będę tak jak planowałem pierwotnie zwiedzał całej mapy, dlatego że chciałem już przejść do drugiej misji, tak żeby wam pokazać coś nowszego niż cały czas tą samą mapę, tą samą misję, tylko jednak gdzieś zrobić jakiś większy postęp.
las nuci pieśń zwycięstwa. Słyszysz?
I przejdę teraz w takim razie do, do, do takich jeszcze nowości, które weszły.
Zrobię, co w mojej mocy.
Zauważcie sobie, i to jest ta rzecz, którą ja mówię neutralną. Mianowicie, przybliżę wam nawet troszkę ekran. Zmieniło się podświetlenie skarbów. Są one teraz dużo większe, dużo bardziej widoczne. Ja obstawiam, że to była po prostu sugestia graczy. Jak dla mnie jest to informacja nie do końca... Znaczy, troszkę mam świadomość, bo jak sami zapewne się domyślacie, byłem na dniach otwartych w firmie, o czym mówiłem bodajże w drugim odcinku. I tam dopytałem się o te skarby, o, o co dokładnie z tym chodzi. Chodzi o to, że pierwotna myśl była taka, że powinniśmy sami je zauważyć, że one nie miały się rzucać aż tak w oczy, ale z tego, co się potem, z tego co widzę teraz, zostało to zmienione, teraz te skarby są bardzo widoczne. Więc jak dla mnie, patrząc pod kątem takiej pierwotnej wersji i planu, to ciekawiej było, jak tych skarbów nie było widać, dlatego mówię, że to jest taka neutralna zmiana. Oczywiście dla większości graczy będzie to zmiana dobra, bo jednak widać, widać bardziej teraz te skarby, z tym, że ja akurat na to nie narzekałem jakoś specjalnie. Bardziej trudne dla mnie było przy świetle studyjnym nagrywać po prostu
Krótka ta chwila wytchnienia.
tą grę, kiedy była w niej noc. Ok, i przejdę teraz już do dalszego etapu.
Jesteś pewien, że to dobra droga?
Pójdę tutaj na górę. Mam nadzieję, że dobra droga. O, spotykamy tutaj jakąś konnicę. Powiem szczerze, że tak się obawiam, <laughs> patrząc na moją armię, czy my z tym wygramy. No ale coś trzeba będzie wykombinować. Aha, tu jest takie przejście.
Daleka droga, ale i cel wspaniały.
No okej. Tak jak zakończę turę, zobaczymy, czy mnie zaatakują ci przeciwnicy. To są w ogóle już jednostki czerwone, zauważcie na minimapie. To nie są jednostki, które,
Przyjdzie czas i na biesiady. Jesteś pewien, że to dobra droga?
które są w większości na mapie, więc to są jednostki takich naszych większych przeciwników. To są jakieś ruiny. I ja dodałem taką, czy dałem taką sugestię, no moim zdaniem te ruiny powinny więcej dawać, bo mi się na etapie tak naprawdę walki no, gry nie opłacało tych ruin zdobywać, bo one mi nic nie dawały. Przy okazji sobie wytworzę tutaj górali. Jak to wygląda tu sytuacja? O, tu jest jakiś garnizon. O, tu też mogę już produkować kolejnych górali. Więcej jednostek to zawsze gdzieś tam jakaś lepsza sytuacja. Tu jakbym połączył, też niestety nie będzie. I idziemy dalej.
Przepiękny dzień, gdyby tylko nie ta śmierć wokół.
Jeszcze pokażę właśnie zamek, jak on wygląda. Tutaj też wszedł pewien update, ponieważ na poprzednim nagraniu, jakbyście zauważyli, w tym miejscu widoczne były ikonki leczenia, ikonki dawania, szkolenia jednostek, a tak naprawdę sama funkcja w sobie nie była dostępna ze względu na bardzo niski poziom zaawansowania zamku.
Więc pod tym kątem twórcy pewną rzecz poprawili. No ja zajmuję się rozbudową, tak to wygląda. Mamy tutaj pierwszy etap, koszary mamy zbudowane. Drugi etap, jeśli chodzi o budowę zamku, więc wszystko jest cały czas w normie. Jeszcze cztery tury i będę miał zbudowany kuźnię. Postaram się wam też pokazać wszystko, co i jak w tym zamku na tym etapie będzie wyglądać. Jak czegoś nie pokażę na tym etapie, to pokażę na późniejszym.
Bogowie są cierpliwi. U mnie z tym gorzej. Wyruszamy natychmiast.
Ok, przejdę tędy. To jest to, co nam mówił zwiadowca, czyli że lepiej przejść od tej strony niż iść główną ścieżką, bo jakbym poszedł główną ścieżką, to natrafiłbym właśnie na te armie tutaj, które są stosunkowo dużymi armiami i mogą, mogłyby mi sprawić duży problem. Ok, ta jednostka dalej się tu rusza, to się akurat nie zmieniło.
Przepiękny dzień, gdyby tylko nie ta śmierć wokoło.
Mogę ją jednak na tamtym etapie, bądź teraz idąc dobić.
Podróż powinna być spokojna.
Patrzę, że tu mam
Na przełaj!
kapliczkę. A, regeneracja punktów akcji.
Krótka ta chwila wytchnienia.
O, czyli zmiana co do kapliczek, bo wcześniej głównie mieliśmy kapliczki dające nam życie. Ok, i teraz jeszcze jedną rzecz będę chciał wam pokazać, mianowicie jest taka pewna opcja, która daje, jeśli chodzi o rozgrywkę, możemy sobie zwiększyć poziom rozgrywki na przykład na dwa. Pokazuję to specjalnie, ponieważ widziałem komentarze, które były, że te jednostki posuwają się bardzo wolno.
Te ścieżki wytyczyli nasi przodkowie.
I zauważ, zauważcie teraz, że całość gry faktycznie dużo, dużo szybciej mm, pracuje.
Poprowadzę was.
Oho, ale to <laughs> Elena biegnie, goni. No dobra, okej, może być. Pogramy chwilę na tym przyspieszonym trybie. Myślę, że to też troszkę przyspie- trochę przyspieszy nagranie. Tutaj mamy tak jakby koniec tej misji i tak to wygląda z tej strony. Myślę, że postaram się wam jeszcze co nieco pokazać, jak to wygląda, bo już się gubię, ile tur przeszło. Z rozbudową mamy dwa na pięć, czyli kończymy turę. Tutaj jednostki sobie dalej spacerują, no okej, nie będę im zabraniał.
Bogowie są cierpliwi. U mnie z tym gorzej. Jesteś pewien, że to dobra droga?
No i mamy tą ścieżkę, mamy to miejsce, do którego nas prowadziło całość kampanii i tak się zastanawiam, jak to teraz rozegrać. Czy się kawałek na przykład nie, co-, nie cofnąć, żeby powalczyć, po to, żeby gdzieś tam tego zamku więcej rozbudować, ale myślę, że
Daleka droga, ale i cel wspaniały.
zakończę misję. No i misja, docierając w to miejsce, kończymy tak naprawdę misję. I na tym tak się, tak się ta, ta misja kończy. Tak naprawdę jedna taka moja sugestia, którą od razu powiem, powiem to na nagraniu. Brakuje mm, jakiegoś dialogu na koniec, tutaj jakiejś informacji, że nie wiem, że zbliżamy się do celu, cokolwiek. Chodzi mi o to, żeby była ciągłość kampanii taka zachowana, pewna, pewne, że coś się w tej kampanii dzieje, a tu po prostu doszliśmy do momentu, no i mamy koniec, koniec misji, więc no to, to troszkę mi się tak nie do końca podoba. I jeszcze zanim tak naprawdę zacznę następną misję w tym etapie, będę chciał wam pokazać, z czym się wiąże walka z tymi jednostkami i czy będę w stanie je pokonać. To jest taka, taka ciekawostka. No i myślę, że jak to uda mi się jakoś pokonać, albo i nie, który z tych dwóch wchodzi na pewno w grę, to wtedy myślę, że przejdę już do drugiej misji, którą będę chciał zacząć już w szóstym odcinku. Dlaczego tak? Dlatego, że nie chcę wam po prostu mieszać. Już chcę pewien etap, czyli pierwszą misję zakończyć na, na tym odcinku, a następny odcinek stworzyć po prostu już drugi etap. Ok. To wychodzimy do menu. To zapraszam was na rundę wcześniej i postaram się popatrzeć, czy jestem w stanie te jednostki pokonać. Ok, i wróciliśmy do tego etapu. Zobaczcie sobie, mamy tutaj ten koniec misji. Tu nie chcemy na razie iść, ale chcemy powalczyć z tymi jednostkami. Chcemy zobaczyć, co się będzie działo, jeśli zaatakujemy ich z innej strony.
Tak. Bogowie, nadchodzę.
Jeśli po prostu nie pójdziemy tym, co nam powiedział zwiadowca, tylko na przekór będziemy z nimi walczyć. Można? Można, więc jak najbardziej popróbuję. Tu widzicie, skarb mam pominięty. A jak wygląda budowa? Mamy trzy na pięć. Będę chciał jeszcze zbudować wszystkie tak jakby etapy zamku, które są dostępne w tej misji i będę chciał je pokrótce omówić.
Trzeba to omówić.
Ok, no to zobaczymy, czy jestem w stanie z nimi wygrać.
Jesteś pewien, że to dobra droga?
Widzicie, moja armia jest dość spora, już poziomy tutaj są dość dobre. Mamy drugi poziom. Dobrze by było jakąś kapliczkę uleczającą zahaczyć jeszcze po drodze. Moje mięso armatnie, czyli włócznicy. Dobra, walczymy. Ok, ja aż tak bardzo się nie skupiam na rozstawianiu jednostek na początku. Dlaczego? Dlatego, że...
Marzę o chwili spokoju.
Muszę sobie taki taktyczny widok na początek zrobić. Dlatego, że i tak w tym momencie sobie mogę je poustawiać, bo i tak muszę je trochę podsunąć bliżej i tak, bo inaczej przeciwnicy nie za bardzo chcą podejść.
Psia krew! Jaki jest plan? Jaki jest plan? I przyszło mi pójść. Mój łuk należy do ciebie.
Nic się przede mną nie ukryje. Czym mogę służyć?
Łowca, kolejny łowca.
Co teraz? Co teraz? Mój łuk należy do ciebie. Jaki jest plan?
Ok. No i zobaczymy. No myślę, że w pierwszej kolejności dobrze by było zdjąć konnicę. No fajny zasięg ma biegania ta konnica. Tu są najemnicy, z najemnikami już walczyłem. Łucznicy, pikinierzy.
Kusznicy. Kolejni łucznicy.
Czym mogę służyć?
Ok, podejdę trochę bliżej.
Zabić, zabić! Chcę kogoś zabić!
Nic się przede mną nie ukryje.
Trzeba jeszcze bliżej podejść.
Oko za oko.
Psia krew!
Ok.
Mam ich na oku.
Wskaż tylko cel, resztę zostaw mnie.
Psia krew!
Ta, to dobre miejsce dla łucznika.
Czym mogę służyć? Trochę ukąsi. Nic się przede mną nie ukryje.
Mnie się to nie widzi.
Mój łuk należy do ciebie. Nie żałować strzał!
No trochę mi się udało tego.
Wskaż tylko cel, resztę
Co teraz?
Tak zapomniałem, że łucznik ma już więcej strzał, no bo on ma wyższy poziom.
zostaw mnie.
Mam ich na oku.
Łowca też.
Trochę ukąsi.
Dlaczego ich nie dobijam? Dlatego, że zrobię to góralami.
Trochę ukąsi.
Oni teraz już nie są aż tak groźni w tym momencie.
Czym mogę służyć?
Ten łowca już nie ma strzał.
Po śladach do celu.
No, no. Śmiało, śmiało.
Gdzie celować?
Krótka ta chwila
Mój
Ty masz dwa,
wytchnienia.
łuk należy do ciebie.
Mnie się to nie widzi.
Gdzie celować?
dwa strzały.
Nie żałować strzał!
Ok.
Szyć!
Korzenie drzewa życia docierają wszędzie.
Mnie się to nie widzi. Co teraz? Psia krew!
Podejdę góralami jeden krok.
Jaki jest plan? Zabić, zabić! Chcę kogoś zabić!
Po to, żeby móc ich już podobijać.
Masz ci ta psia krew!
Dobra, najemnicy się pozbyłem za darmo.
Co teraz? Daj mnie chociaż gorzałkę przełknąć.
Fajnie, udało się to łatwo rozwiązać. Najemnicy już nie są tak mocni.
Masz ci tasaczka. Przecie to kawał drogi.
Zabić!
Zabić! Chcę kogoś zabić! Mnie się to nie widzi.
Podejdę jeszcze krok tutaj.
I przyszło mi pójść. Co teraz?
Tym niekoniecznie.
Wskaż tylko cel,
No,
Tym już niekoniecznie.
resztę zostaw mnie.
śmiało. I przyszło mi pójść.
Łucznikiem mogę podejść.
Jaki jest plan? O, chociaż nogi rozprostuję.
Czy mogę zaatakować?
Wskaż tylko cel, resztę zostaw mnie.
Niekoniecznie.
Mam wiele na głowie.
Dobra.
Obyśmy nie musieli zawracać.
Elenom nie do końca chcę podchodzić. No i kończymy turę. Zobaczymy, co zrobią przeciwnicy.
Ładować obiboki.
O, kusznik dość widzę, że jest mocny. Trzeba na niego uważać. No to nasz góral teraz dostanie. Bez strat się nie obejdzie, ale też odważnie podszedłem i nie zachowałem sobie staminy. Mogłem bardziej krok do tyłu jednak zostać, ale dobra, to się uda jakoś. Myślę, że nam zrekompensować w pewnym sensie. O, ale ten pikinier dostaje, ale on jest słaby, dobrze wiedzieć.
Okej, łucznik sobie, kusznik sobie uciekł.
Bogowie są cierpliwi. U mnie z tym gorzej.
Zabić, zabić, chcę kogoś zabić.
Mamy jeszcze jednego górala.
Przecie to kawał drogi. Pfu. Złap to, psia krew.
Dobijemy. Góral nie żyje.
Daj mnie chociaż gorzałkę przełknąć.
Wyco- On jest do wycofania, bo niestety jest.
Las nuci pieśń zwycięstwa. Słyszysz?
Hmm, niestety już jest dość mocno zraniony.
To jest Karhan!
O, Eleną. Tego tutaj łucznika potraktujemy.
Zabić, zabić, chcę kogoś zabić.
Ile on ma H P? On ma bardzo mało H P, to nie warto.
Jaki jest plan?
Zabić, zabić, chcę kogoś zabić.
Tego wycofam.
Mnie się to nie widzi. No, śmiało.
Psia krew. Przecie to kawał drogi. Gdzie celować?
Podejdę bliżej. No i teraz pora na naszych zwiadowców i łuczników, po to, żeby móc
Ta, to dobre miejsce dla łucznika.
Nic się przede mną nie ukryje.
już trochę podobijać przeciwnika.
Świeży trop. Oko za oko.
Ciach.
Trochę ukąsi.
Gdzie celować? Ta, to dobre miejsce dla łucznika.
Okej.
Mam ich na oku. Po śladach do celu.
Tym podejdę tutaj.
Oko za oko.
Mnie się to nie widzi. I przyszło mi pójść.
Psia krew.
Jaki jest plan?
I dobijam łucznika. Włócznikiem podejdę tutaj bliżej.
No, śmiało.
Zaskocz mnie.
Tym też.
Podróż powinna być spokojna.
Gdzie celować?
Eleną się trochę zbliżę, po to, żeby ich troszkę go tak jakby zachęcić do ruchu.
Ta, to dobre miejsce dla łucznika.
Aha, on stwierdzi, że będzie ze mną walczył, okej. No i włócznik mu odda. I tak się ta bitwa kończy. Jak widać, pierwsza bitwa, no jak powiem, łatwo to skłamię, bo jednak trochę jednostki dostały. Z tym, że myślę, że uda się to jakoś
Krótka ta chwila wytchnienia.
wyleczyć. Tu jest jakaś kapliczka. Aha, to żeby to wyleczyć, to musimy przejść tutaj.
Bogowie, nadchodzę!
A, co ciekawe, zniszczyliśmy wszystkie te jednostki, co tutaj były.
Podróż powinna być spokojna.
Więc mogę się śmiało wrócić do zamku. Mm, zobaczymy jeszcze, jak tutaj wygląda. Czy to jest kolejna tak naprawdę możliwość przejścia. Czyli możemy albo przejść tutaj dołem bezpie- bezpiecznie i wtedy kończymy misję z pełną armią, albo przejść właśnie tędy na skróty i mieć jednak troszkę problemów, jeśli
Zrobię, co w mojej mocy.
Zabić, zabić, chcę kogoś zabić.
to można w ogóle problemami nazwać, bo sama walka nie była jakoś bardzo trudna w momencie, kiedy się w miarę tą armię zachowało.
Przecie to kawał drogi.
Tu mam aż trzech górali. Ej, wytworzyłem w międzyczasie i zapomniałem, zapomniałem sobie totalnie o nich.
Psia krew. Przecie to kawał drogi. Pfu.
Przydadzą się. Czy mam łowcę? Teoretycznie jak mi się uparto mam, ale nie mam aż takiej presji na to. Zobaczymy, jak to wygląda zamek, bo tak szczerze mówiąc nie pamiętam, cztery na pięć i zobaczymy, co robi kuźnia. No okej, koniec tury.
Zabić, zabić, chcę kogoś zabić.
Górale sobie tutaj podejdą.
Przecie to kawał drogi. Pfu.
Przyspieszymy trochę ruch.
Przepiękny dzień, gdyby tylko nie ta śmierć wokoło.
No i Eleną powrót. Myślę, że można skarby pozbierać. Ogólnie, jak sami widzicie, jakbym poszedł tędy, to mam kolejną drogę. I na tym się cała mapa opiera. Dlaczego? Bo jakbym poszedł tędy, to wyszedłbym w tym miejscu. No nie? Jakbym sobie poszedł tak. Jakbym, jak poszedłem tędy, no to widać, jak to wygląda. Jakbym poszedł tędy, no to bym znalazł się w tym miejscu. Więc naprawdę ciekawe rozwiązanie, żeby to w taki, taki sposób zrobić.
Zrobię, co w mojej mocy.
Ok, kończę turę, zobaczymy, jak wygląda kuźnia.
Mam wiele na głowie.
To jest jakiś problem
Trzymajmy się traktu.
mam ze stabilnością. Ok, i zobaczymy, jak wygląda zamek. Rozbudowa zamku. Mamy już kuźnię. I gdzie możemy robić badania. No teraz nie mam chyba żadnych dostępnych, to przypuszczalnie wynika z etapu zamku. A jak to wygląda w przypadku koszar? Czy mogę budować jakieś jednostki? No mogę dalej włócznika, więc zacznę, zacznę budowę jeszcze warsztatu. Trzy tury tylko wymaga warsztat.
Zrobię, co w mojej mocy. Obyśmy nie musieli zawracać.
Pójdę sobie w to miejsce. No i zakończę turę. Oczywiście. Góral sobie tu cały czas spaceruje.
Przyjdzie czas i na biesiady.
No i o czym mówiłem, jakbyśmy poszli tędy, to też teoretycznie bym doszedł. Tak naokoło trochę, ale bym doszedł w to miejsce. Z tym, że nie chciałem ryzykować, bo nie wiem, czy pamiętacie, w trzecim odcinku bodajże chciałem tędy iść.
Jesteś pewien, że to...
Ok. Tak wygląda nasz, nasz garnizon. Co można zrobić, żeby wyprowadzić jednostki? Trzeba wszystkie po prostu po kolei nacisnąć. I ciach, wychodzi cała, cała armia.
Trzeba to omówić.
To jest też, też taka rzecz, którą chciałem wam pokazać. Dobra, i poprzewijam turę, bo tak naprawdę zależy mi głównie na tym, żeby już zbudować kolejny etap zamku, żeby pokazać, co tam jest.
Bogowie są cierpliwi. U mnie z tym gorzej.
Jak to się prezentuje? Rozbudowa. Mamy jeszcze jedną turę.
Tak.
Ok, mamy warsztat, mury. Ile mury wymagają? Aż pięć tur. Rozbudowa. Co nam daje warsztat? Warsztat nam daje to, że możemy robić sobie łuczników. I tak naprawdę chyba nic więcej, jeśli chodzi o badania. Nic się na ten moment nie zmieniło. No jest to pewnie pierwsza tura, dlatego tak to wygląda. To zakończę, zakończę turę i widzimy się tak naprawdę już na etapie, kiedy mam zbudowane mury i pokażę wam, co wtedy się z zamkiem dzieje.
Siostro, bracie?
Ok, i jestem już na etapie, kiedy mam wszystko zbudowane. Zobaczcie sobie, mamy tutaj zbudowane mury. I tak, czy możemy coś zrobić z badaniami? Już na ten moment chyba nic więcej. Jeśli chodzi o koszary, w tym etapie kampanii jest dostępne tylko dwie jednostki. No i jeśli chodzi o rozbudowę zamku, mamy zbudowane wszystko. I tak to się mniej więcej prezentuje na tym etapie. I teraz tak w tym momencie dopiero mogę tak naprawdę zacząć jakikolwiek temat, bo widziałem dużo komentarzy, że sam zamek, sam design zamku wam się nie podoba. Jeśli chodzi o to, dla mnie tak naprawdę nie jest to aż tak bardzo istotne, ponieważ no, ciężko też wymagać jakoś bardzo dużo. No, mogliby tutaj twórcy postarać się powiedzmy o to, żeby zrobić całkowicie wywaloną grafikę, dużo, dużo lepszą powiedzmy, i ale odbiegającą od stylu całej gry. No i czy wtedy by to było fajne? No niekoniecznie. Czy pewne rzeczy, czy powinno troszkę bardziej bogato wyglądać ten zamek? Myślę, że powinien, ale pamiętajmy, że na ten moment mamy tylko i wyłącznie pierwsze dwa etapy zamku. W większości rzeczy tak naprawdę nie mamy, no bo nawet to widać, jak mamy jakieś rozbudowę, jak mamy badania, to nie mamy tutaj prawie nic. Widać nawet, jak dam sobie na badania, ile mamy tutaj zakładek, jak włączę sobie koszary i rekrutację jednostek, też w większości jednostek jeszcze nie ma, więc no, ten zamek będzie jeszcze dużo, dużo bardziej bogaty i ja wtedy więcej będę w stanie coś powiedzieć. Na ten moment, czy to wygląda biednie? No wygląda biednie, no bo tak <laughs> naprawdę niewiele mam. A teraz chciałbym przejść już do podsumowania tego odcinka po właśnie opisaniu samej, samego zamku, którym będzie opis tego, co ja myślę troszkę o tej kampanii, o tej pierwszej misji. Pierwsza misja jest takim typowym wprowadzeniem. Dlaczego? No mamy, mamy zamek, zdobywamy ten zamek, mamy tam jakąś ograniczoną wartość rozbudowy, nie mamy widocznych większości jednostek, nie mamy widocznych żadnych ulepszeń dodatkowych, jedynie ulepszenia, jeśli chodzi o budynki. W ratuszu widzimy, że możemy sterować tutaj ekonomią, czyli podatkami, czy, czy wysokie podatki, czy niskie podatki, co daje nam informację, czy nasze miasto się rozwija, czy nasze miasto się na przykład bogaci. Dodatkowe informacje, dodatkowo mamy tutaj karawanę, która weszła w międzyczasie, jak ja nagrywałem te odcinki, bo w takiej pierwszej wersji Early Access tego nie było.
Dużo zmian jest dotyczących, też dużo zmian jest graficznych. Jeśli ktoś ogląda pierwsze etapy, a późniejsze, to też są pewne rozbieżności, widać to. Jest to oczywiście jak najbardziej na plus, no tutaj twórcy starają się po prostu pewnie tą grę rozwijać cały czas, no bo wiadomo, no to jest early access, czyli wczesny dostęp, czyli taka gra jeszcze niepełna, o czym nieraz zresztą wspominam. No i tak szczerze mówiąc, jeśli chodzi o tą pierwszą kampanię, to za wiele więcej nie można powiedzieć. No, mieliśmy walki, mieliśmy trochę kopalni. Jedyna taka na, naprawdę rzecz na plus to jest to, że jest kilka ścieżek, którymi można tą kampanię ukończyć. Mianowicie można pójść tędy i wtedy mamy inną drogę, możemy pójść tędy, mamy inną drogę, możemy pójść tędy i mamy też inną drogę. Mamy inny stopień trudności, innych przeciwników, inaczej to wszystko jest poukładane. W tej serii nie będę chciał się na tym skupić, bo chcę wam pokazać mniej więcej grę. Jeśli oczekujecie materiałów, które wam pokażą całość mapy, to mogę coś takiego nagrać, tylko że to będzie tak naprawdę dopiero w dużo późniejszym etapie. Ewentualnie jako jakąś wstawkę, jakiejś postaci, jakichś skrótów mogę wam pokazać mniej więcej całą mapę w ramach jednego dodatkowego odcinka, którego gdzieś tam w międzyczasie nagram. Więc myślę, że tak będzie najlepiej. Wiem, że często <laughs> zmieniam zdanie na ten temat, a właściwie co odcinek, ale tak naprawdę sam też nie wiedziałem, że <laughs> będę miał aż taki problem z czasem z nagrywaniem. Więc też miejcie no, na uwadze, że po prostu w taki sposób będzie dla mnie wygodniej. No i, no i tak naprawdę to by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że, że się podobał. Ja wam życzę miłego dnia. Do zobaczenia. Cześć.